Co za wpadka na żywo w TVN. Jacoń musiał przepraszać koleżankę z pracy. Wpadki w programach prowadzonych na żywo zdarzają się dość często i są nieodłącznym elementem codzienności w telewizji. Ostatnio widzowie byli w niemałym szoku, gdy doświadczony prezenter TVN24 Piotr Jacoń pomylił nazwisko swojej koleżanki z pracy. Dziennikarz przeprosił ją w programie na żywo. Wpadki i niecodzienne sytuacje w programach prowadzonych na żywo to normalność. Jedne są zabawne, inne poważne, a jeszcze inne dość kłopotliwe. Tym razem niezręczny moment przytrafił się niezwykle doświadczonemu prowadzącemu serwisy informacyjne na antenie TVN24 Piotrowi Jaconiowi. Duża wpadka w TVN24. Jacoń przeprosił na wizji. Do nietypowego zdarzenia doszło podczas niedzielnego wydania programu Fakty po południu. Piotr Jacoń, zapowiadając materiał z Lęborka, przedstawił reporterkę wchodzącą na antenę. W tym momencie padło nazwisko, które natychmiast zwróciło uwagę widzów, bowiem znane jest z seriali paradokumentalnych TVN. Anna Maria Wesołowska, powiedział dziennikarz. Bardzo szybko okazało się, że jest to oczywista pomyłka wynikająca z roztargnienia prowadzącego serwis. Jacoń miał zapowiedzieć Annę Marię Kowalewską, dziennikarka bardzo szybko poprawiła swojego kolegę i sprostowała jego błąd. W zaistniałej sytuacji Piotr Jacoń postanowił szybko wybrnąć z tej wpadki i przeprosił Kowalewską. Trochę się boję, żebym już niczego nie pomylił. Anno Mario Kowalewska, bardzo ci dziękuję. Przepraszam, powiedział. Trzeba przyznać, że popisał się doświadczeniem i refleksem. Anna Maria Wesołowska swego czasu była jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci telewizyjnych. Program Sędzia Anna Maria Wesołowska przez lata był wielkim hitem TVN i do dziś funkcjonuje w zbiorowej świadomości widzów, jest źródłem żartów oraz memów.